Największe wydmy na świecie w Emiratach Arabskich. Dzisiaj rano, kiedy startowałem do odcinka, miałem przeczucie, że to one mogą być powodem kłopotów. Jak się okazało, wcale nie. To kiedy już zjechałem z nich, pomyślałem, ok, wszystko w porządku, te najgorsze mam za sobą. Wtedy niestety trafiłem w coś, czego rezultatem jest to koło, opona rozdarta, zniszczone amortyzatory, wahacze, cały przód rozbity. To chyba był front flip. Pierwszy, jakiego zrobiłem na pustyni. I chyba pierwszy front flip quadem. Niestety wylądowałem nie tam, gdzie trzeba i nie tak, jak trzeba. Przypadek sprawił, że quad ucierpiał dużo bardziej. Ja chyba trochę mniej. Zobaczymy, jak będzie w następnych dniach, o ile oczywiście uda się nas obydwu i mojego quada, i mnie odbudować, na co oczywiście mam nadzieję i że będę mógł jutro rano stanąć na starcie. Quad jest bardzo mocno poturbowany, ja tylko trochę, a wrażenie i wspomnienie front flipa na pustyni zostanie chyba na zawsze.